Dzień dobry, witam serdecznie w następnym materiale. Słuchajcie, dzisiaj to będzie taki krótki chyba materiał, który jest wstępem do takiego większego, który planuję tak powiedzmy za tydzień zrobić w kontekście ekologii i samolotów, czyli tego, gdzie należy pozycjonować samoloty na podstawie faktów niewątpliwych. W temacie ochrony klimatu, prawda, bo to jest taki temat, który ostatnio jest często poruszany w tym kontekście, że mówi się, że pandemia to bardzo dobrze wpłynęła na to, że to lotnictwo tak bardzo nie lata tymi samolotami, bo to pozwoli uratować naszą Matkę Ziemię przed katastrofą. Jest to po prostu bzdura, tak mówiąc krótko. I ja w następnym materiale się do tego odniosę, pokazując pewne tam zależności, pewne fakty z tym związane. Ale żeby tamtego materiału nie przeciągać, to dzisiaj chcę powiedzieć o tym, czego się należy spodziewać w temacie napędu do samolotów na podstawie takich porównań, czy też takich ogólnych faktów związanych z różnymi rodzajami napędu i pokazania, że to po prostu nie ma racji bytu w samolotach, bez względu na to, co tam w tej chwili pokazują na kolorowych obrazkach różne firmy w celu wyciągnięcia pieniędzy publicznych na badania, czy też w celu pokazania się, że tacy jesteśmy, prawda, ekologiczni, bo za 2 lata będziemy już latać samolotami elektrycznymi, co zresztą chyba 2 czy 3 lata temu jakiś prezes jednego z przewoźników zapowiadał, że już za 3-4 lata po Europie będą latać samoloty elektryczne. Jak widać, nie latają. No ale to, że tak powiem, odbiorca taki masowy informacji zazwyczaj ma pamięć niezwykle krótką i nie pamięta tego, co nawet mówili do niego, przekazywali dzień wcześniej. Więc ja dzisiaj się odniosę trochę do tych właśnie źródeł napędu w przyszłości samolotów, dlaczego one zostaną takie same, jakie są, ewentualnie z drobną uwagą na koniec. A później będzie ten materiał ekologiczny. Słuchajcie, trochę namieszała w tym wszystkim Toyota tutaj, nazywając Priusa tego pierwszego, o którym wiecie wszyscy, że jest to samochód hybrydowy, prawda? A tak naprawdę, jeśli zgłębić temat nazwy, czy coś można nazwać hybrydowy, czy nie, to się okazuje, że nie do końca. Bo to tak naprawdę określa nam to określenie hybrydowy, że coś możemy zasilać, nie wiem, jakiś pojazd może być zasilany różnymi źródłami energii, co nie ma zastosowania w przypadku tej klasycznej Toyoty Prius, ponieważ jedynym źródłem energii, jaki można dostarczyć do tego samochodu, jest nalane do zbiornika paliwo. Nie dotyczy to wersji tych plug-in, które można jeszcze podłączyć do prądu i naładować akumulator, który tam jest. Natomiast jeśli weźmiemy taką Toyotę, prawda, z rozładowanym akumulatorem, to ona nie ruszy z miejsca bez uruchomienia silnika spalinowego. Chyba że postawimy ją na górce i stoczymy z tej górki, prawda? Czyli wtedy jest napęd grawitacyjny. I tutaj w tym kontekście można tak nazwać, że jeśli powiedzmy przyjmiemy, że tą Toyota gdzieś stoi na górce, i jest możliwość stoczenia jej z górki, no to ma napęd hybrydowy, czyli grawitacyjny i na paliwo. Energia, która tam jest gromadzona w akumulatorach, może się wziąć albo z napędu grawitacyjnego, ewentualnie kinetycznego, czyli najpierw ją trzeba rozpędzić i potem hamując ładować akumulator, albo naładować ten akumulator z silnika spalinowego, który się tam znajduje. Tak więc nie do końca można to nazwać napędem hybrydowym. Na pewno napędem hybrydowym można nazwać na przykład trolejbusy z silnikami spalinowymi. Ja byłem zbazowany kiedyś w Rydze, tam takie mieli. Czyli ten trolejbus w miejscu, gdzie jest sieć dostarczająca prąd do jego silników, no to jest podpięty tym pantografem do tej linii energetycznej, elektrycznej, która jest nad drogą, a tam, gdzie tej linii nie ma, no to jedzie na silniku spalinowym. Są takie na przykład lokomotywy też, które mają silnik spalinowy i mogą wyciągnąć pantograf i jadą na silniku elektrycznym. I tutaj znowu też należy wrócić do nazwy hybrydowy, którą się używa do określenia, chyba nie do końca słusznie, sytuacji takiej, gdzie na przykład w lokomotywie jest napęd spalinowy, ale jest tam prądnica, generator i ten prąd z generatora napędza silnik elektryczny, który z kolei napędza koła. I to się może zdarzyć. Albo na przykład, nie wiem, w ładowarce dużej takiej, służącej do ładowania piasku, silnik spalinowy napędza pompę hydrauliczną, która z kolei napędza jakieś silniki hydrauliczne przy kołach, prawda? I to też się czasami spotyka z określeniem, że to jest napęd hybrydowy, a tak naprawdę chodzi o to, że jest tam przeniesienie napędu za pomocą hydrauliki bądź elektryki, prawda? I to czasami też jest nazywane napędem hybrydowym, ale nim nie jest, prawda? I tutaj w przypadku Toyoty Prius też, tam głównie chodzi o to, że jest przeniesienie napędu za pomocą z silnika spalinowego za pomocą takiej przekładni złożonej z silników elektrycznych, powiedzmy, które głównie do tego tam służą, a dodatkowo jeszcze do odzyskiwania energii hamowania, o czym jeszcze za chwilę powiem. I teraz tak, jeśli chodzi o zalety tego napędu hybrydowego w tym kontekście, że właśnie jest przeniesienie napędu z silnika elektrycznego na koła na przykład, tak? No tu to w przypadku na koła, w przypadku takich pojazdów, które się toczą po ziemi, za pomocą czy to elektryki, czy hydrauliki, to to ma pewne zalety. Czyli na przykład przy ruszaniu, prawda? Nie ma sztywnego połączenia, nie ma sprzęgła, które się zużywa, tylko jest tam jakieś sprzęgło hydrokinetyczne, które powoduje, że to można tym pojazdem ruszyć tak płynnie, bez szarpnięć i tak dalej. Podobnie można to zrobić w tym systemie właśnie, gdzie jest generator i silnik elektryczny, gdzieś tam jakiś falownik po drodze i można tą energię elektryczną zamieniać na energię mechaniczną z powrotem, napędzając ten silnik elektryczny. Dzięki czemu można uniknąć stosowania sprzęgła mechanicznego, które przy bardzo dużych mocach, no jak wiadomo, się może bardzo mocno rozgrzewać, zużywać, a w przypadku takiego przeniesienia napędu hydraulicznie lub elektrycznie jest ono wyeliminowane. Więc to ma taką właśnie zaletę i To nie ma w ogóle zastosowania w samolotach. My w samolotach nie musimy tego robić. Na żadnym etapie jakby produkcji ciągu w samolocie my nie mamy do czynienia z jakimś takim sytuacją, gdzie musimy zastosować jakiekolwiek sprzęgło, bo ten ośrodek, od którego my się odpychamy, on sam jakby nie jest ściśliwy, prawda? I to śmigło nie jest w stanie wygenerować takiej siły jak koła opierające się o asfalt, więc nie ma takiej potrzeby. W przypadku samochodów no jest taka potrzeba, no bo trzeba, prawda, płynnie ruszyć, prawda? I były na przykład starego typu, aczkolwiek niekoniecznie starego, bo ciągle są stosowane sprzęgła hydrokinetyczne w klasycznych przekładniach planetarnych, szczególnie przy mocnych silnikach, bo wtedy nie trzeba żadnych launch control i tak dalej. I na przykład jest taka popularna skrzynia normalna hydrokinetyczna ze sprzęgłem hydrokinetycznym w mocnych samochodach ośmiobiegowa ZF-a. Mam taką w samochodzie. I ona ma tą zaletę właśnie, że jest bezawaryjna, prawda? Łatwo przenosi te duże moce. Nie trzeba tam żadnego launch control, ponieważ wystarczy przytrzymać na hamulcu, mocno gaz nacisnąć i to sprzęgło hydrokinetyczne robi tą robotę, że jest to tak zwany przekładnik też momentu obrotowego, że ten samochód idzie szybko, a jednocześnie płynnie jest w stanie ruszyć. No i to ma też zaletę w tej wspomnianej Toyocie Prius. Dodatkowo w tej Toyocie właśnie ten napęd służy do ładowania akumulatorów, które tam są, odzyskując energię hamowania. I to jest główny zysk w Toyocie Prius. Znaczy główny zysk tego, że ona mniej pali od klasycznych samochodów, ale nie do końca, o czym za chwilę powiem, jest to, że można odzyskiwać energię hamowania. Czyli nie traci się jej w hamulcach, rozgrzewając je w tarcze hamulcowe, tylko jest ona odzyskiwana przez tam silnik elektryczny, który w tym momencie pracuje jako generator prądu i dawana do akumulatorów i z kolei z tego akumulatora może być czerpana i napędzać może silnik elektryczny, który jest w tym momencie, ten generator staje się silnikiem, po to, aby ten samochód ruszał czy wspomóc silnik spalinowy, w tym, aby zużywał mniej paliwa. To nie służy do tego, aby cały system był mocniejszy. Ja ten samochód wypożyczyłem sobie kiedyś w Turcji, nim jeździłem. To jest jeden z gorszych samochodów, w których jeździłem, bo on jest bardzo głośny, <laughs> jest bardzo paliwożerny, jeśli się nim jeździ po mieście. Czyli w momencie, kiedy my nie odzyskujemy tej energii hamowania, bo nie hamujemy, jeśli byśmy nie hamowali, tylko za każdym razem dotaczali się na przykład do świateł, to żadnego zysku z tego całego napędu nie ma, bo nie odzyskujemy energii hamowania. Natomiast, za chwilę powiem o wadach, które tam się bardzo mocno pojawiają. Ponieważ <clears throat> teraz o wadach napędu tego typu hybrydowego, czyli przeniesienie napędu za pomocą silnika i prądnicy, czy też hydraulicznej.
Otóż, aha, jeszcze wrócę do tego hamowania silnikiem, prawda? W samolotach my nie hamujemy <laughs> silnikiem, tam w ogóle nie ma takiej sytuacji. Po prostu się podchodzi do lądowania stopniowo redukując prędkość, ale ona jest redukowana tak, jakbyśmy w samochodzie puścili na luz, prawda? Czyli my nie hamujemy. Czasami się używa tak zwanych speed brake'ów, ale to nawet gdyby założyć, że miał jakieś śmigiełko damy zamiast tych speed brake'ów i trochę tam tej energii uzyskamy, to powoduje taką komplikację tego układu, że to w ogóle nie ma najmniejszego sensu. Poza tym tak naprawdę tych speed brake'ów się bardzo rzadko używa. Jeśli jest dobrze rozplanowany lot, nie powinno się ich używać, bo to jest strata energii. Tak więc następny powód, dla którego w samolotach się nie używa tego typu przełożenia i nie będzie się używać, to jest taki, że jest to skomplikowane, prawda, bo powoduje dodawanie jakichś dodatkowych elementów, natomiast nie ma żadnego zysku z tego związanego, ponieważ my nie hamujemy silnikiem w samochodzie. My w ogóle w samolocie w powietrzu się w ogóle jakby nie hamuje, więc nie ma czego odzyskiwać, prawda? Czyli skomplikowanie i brak potrzeby odzyskiwania powoduje, że ten napęd hybrydowy w takim kontekście nie jest brany w ogóle pod uwagę, nie ma sensu. Teraz o wadach tego napędu, właśnie tego przeniesienia napędu. Jest to strata mocy i tu nie podlega absolutnie żadnej wątpliwości. To chyba każdy, kto troszeczkę sobie wyobrazi to, że przekształcając jedną energię na drugą zawsze wystąpią jakieś straty, no to może to sobie wyobrazić, prawda? Czyli jest tam duża, nawet kilkunastoprocentowa może być strata sprawności całego układu, dlatego że na tych przekształceniach tej energii, czyli silnik produkujący prąd, z kolei ten prąd wyprodukowany przez generator napędza inny silnik albo jakaś pompa, hydraulika, te sprzęgła hydrokinetyczne, które tam w samochodach są triki z ich blokowaniem po ustaleniu prędkości, to tak tylko nawiasem mówiąc, ale to wszystko powoduje potężne straty mocy. I to z kolei powoduje, wracając do naszego Pirusa, że on tak naprawdę będzie bardziej paliwożerny od normalnego samochodu z normalną skrzynią, ze sprzęglaną, normalnie z zębatkami, w momencie, kiedy nie występuje hamowanie, bo jest raz, że mniejsza masa układu, dwa, że nie ma tego właśnie przeniesienia tej całej mocy za pomocą tego prądu, to tam się nic nie ślizga i tak dalej. I to było wyraźnie widać, jak sobie te testy robiłem tym samochodem. Właśnie to była konkretnie Toyota CHR, która ja jeździłem tym po Turcji, po bardzo długich podjazdach, po górach. No, bardzo słaby samochód. Nieprawdopodobnie, znaczy nieprawdopodobnie, ale więcej paliwa zużywał niż wszystkie inne, jakie wypożyczałem, bo kilka tam wypożyczałem w tym celu, żeby tam podróżować w tej Turcji. Więc w momencie, kiedy nie odzyskujemy hamowania, czyli jeździmy po mieście tym Pirusem, to najmniejszego sensu nie ma. Pierwszy lepszy diesel obecnie produkowany będzie dużo bardziej oszczędny niż ta Toyota Prius, a nawet samochody benzynowe w tej chwili już są Ten nowe turbo są oszczędniejsze niż ten Pirus. Tam jest pewnie w pewnym sensie jeszcze jedna oszczędność taka, że tam silnik pracuje w trybie Atkinsona, więc to jest troszeczkę oszczędniejsze. Przez to jest taki słaby, bo on ma tam 1,5 litra pojemności, a tylko 90 koni. <clears throat> Ale <clears throat> z powodu tego właśnie napędu, który tam jest, który ma tą zaletę, że odzyskuje hamowanie, no sprawność całego układu na trasie, na autostradzie, im szybciej jedziemy, tym jest gorzej, prawda? I to tam sobie litrażowałem, to po prostu jest, no nie ma ten samochód sensu najmniejszego według mojej ocenie, jeśli się nie jeździ po mieście. Dodatkowo jest okrutnie głośny, ale to o tym wspominałem. Tak więc taka jest wada tego, że po prostu tracimy energię na tych wszystkich przekształceniach i to znowu jest absolutnie nie do zaakceptowania w samolotach. Czyli nie możemy tam hamować silnikiem w samolotach, nie ma tej zalety największej, która występuje w tych Pirusach wspomnianych, a jest nieprawdopodobna strata energii sięgająca kilkunastu nawet procent. Jak wiecie, w samolotach się walczy o jak najsprawniejsze silniki, o każdy procent, bo to przy tych dużych prędkościach, przy tych dużych odległościach, które samoloty przebywają, to te 2, 3%, 5 ma duże znaczenie, prawda? Więc nikt tu nie będzie komplikował tego układu z jego wszystkimi wadami, żeby dodatkowo jeszcze stracić na tej całej konstrukcji energię, a co za tym idzie pieniążki, prawda? Nie będzie czegoś takiego. Tak więc podsumowując to, aha, jeszcze wrócę do tego, dlaczego się na przykład z racji tej straty energii na tym przekształcaniu jej, dlaczego się nie stosuje tego typu przełożeń na przykład w tirach obecnie, prawda? Są normalne, zwykłe przekładnie z zębatkami, ewentualnie wielosprzęgłowe. Dlatego, żeby już po tym ustaleniu, po tym zesprzęgleniu się jak najmniejsze straty były, żeby tam się nic nie ślizgało, prawda? Żeby jak najmniej tam tych zębatek w ogóle było najlepiej. Bo znowu przy tych dużych przebiegach i nie wiem, zaoszczędzenie 0,1 litra na 100 km, to gdzieś tam przy tych potężnych przebiegach i przy jakichś dużych flotach tych samochodów to już da jakieś zyski. W okrętach na przykład, przepraszam, w okrętach, w statkach, to w tych takich potężnych, to w ogóle nie ma żadnej przekładni pomiędzy silnikiem a śrubą. Ten główny silnik napędza bezpośrednio śrubę, ja o tym chyba kiedyś mówiłem. One są wolnoobrotowe silniki, 60 obrotów na minutę powiedzmy, i ta śruba też to wszystko się wolno kręci, bez żadnej przekładni, bo każda przekładnia, każda nawet mechaniczna powoduje już jakieś straty energii. A co dopiero jakieś tam przekształcanie z prądu na, przepraszam, z energii mechanicznej na prąd i z powrotem, kompletnie bez sensu, nie do zaakceptowania w samolotach, bo dodatkowo jeszcze zwiększa masę. Nie ma takiej możliwości, żeby takie do normalnych zastosowań. Ja nie mówię, że gdzieś tam się może ktoś pokusić, żeby coś specjalistycznego w jakimś, nie wiem, wymyślonym celu zrobić, ale ja mówię o normalnym takim transporcie, gdzie chodzi o to, żeby to było efektywne. Nie będzie czegoś takiego, ponieważ ta konstrukcja najzwyczajniej w świecie nie ma najmniejszego sensu.
Czy będą samoloty elektryczne na baterie? Nie wydaje mi się, nie ma takiej też możliwości. I tutaj powiem dlaczego. No oczywiście ktoś może powiedzieć, że ja się mylę, bo przecież, nie wiem, jeszcze 200 lat temu nikt nie myślał, że będziemy latać i tak dalej, ale my nie robimy niczego, co jest wbrew naturze, natomiast tutaj byśmy znowu robili, prawda? Ponieważ jeśli chodzi o akumulatory, po pierwsze, nie mamy takich pojemności w tej chwili, czy takiej gęstości energii, czyli te akumulatory musiałyby gromadzić kilkadziesiąt razy więcej energii niż teraz, żeby to było porównywalne z ilością energii, jaką się da zgromadzić w paliwie w zbiornikach. Dodatkowo dochodzą następne problemy, mianowicie już w tej chwili przy obecnych pojemnościach akumulatorów te akumulatory są bardzo niebezpieczne. Akumulatory to są jedna z najniebezpieczniejszych rzeczy, którą można przewozić samolotem. Już chyba parę spadło z tego powodu, bo się mogą same od siebie po prostu zapalić. Bo tam jest zgromadzona energia elektryczna i w przypadku zwarcia nie potrzebuje to żadnego tlenu z zewnątrz, nie potrzebuje to dostarczenia, tak jak na przykład paliwo. Żeby się spalało, trzeba tlen dostarczyć, czyli kompletnie zamknięte paliwo w zbiorniku jakimś tam, do którego nie ma dostępu powietrza, się najzwyczajniej w świecie nie może zapalić. Kiedyś tam dawno, dawno temu, jak byłem małym chłopcem, to był taki trik gdzieś tam ponoć robili kierowcy przewożący paliwo, że wrzucali rozpalonego papierosa do cysterny z paliwem, bo tam po prostu nie ma tlenu, tam nie ma tego utleniacza, który by mógł spowodować pożar. Więc nie wiem, czy faktycznie, no ktoś to widział tam i nawet opowiadał. I teraz tak, przy tych gęstościach, które są obecnie, to już jest niebezpieczne. No wyobraźcie sobie teraz 50 razy większą gęstość, czyli jakiekolwiek zwarcie w środku, to już byłyby reakcje wybuchowe. Po prostu, nie wiem, zwarcie w takim akumulatorze, który był gdzieś w skrzydle, powodowałoby, że to skrzydło by eksplodowało momentalnie. Więc ja nie sądzę, żeby to w tym kierunku poszło. To jest pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że powiedzmy, że w takim Boeingu 737 czy Airbusie 320 w jego wersji elektrycznej, to ten akumulator musiałby mieć megawattogodziny pojemności. Megawattogodziny. Skoro w zwykłym Tesli samochodzie ma 100 kWh, a tam jest normalnie powiedzmy odpowiednik 50 litrów zbiornika <laughs> paliwa, no tak mówię teraz orientacyjnie, tak. W samochodach ciężarowych to już idzie w setki kilowatów, przy zbiornikach rzędu 500 litrów powiedzmy, to wyobraźcie sobie ile w samolotach, prawda? Jest to znowu razy 10, to my mówimy o megawatach, tym bardziej, że w samolocie jeszcze trzeba mieć ten zapas na wypadek odlotu na lotnisko zapasowe, czyli cały czas wozimy jakąś tą ilość prądu ze sobą, nie zużywając go nigdy. Prawda? Tak jak paliwa też wozimy część ze sobą, nie zużywając nigdy, nie schodząc poniżej jakichś minimów. A tutaj byśmy to musieli wozić w postaci ciężkich akumulatorów. Dodatkowo jeszcze w przypadku samolotów napędzanych paliwem jest ten zysk, że to spalane paliwo zmniejsza masę samolotu, czyli samolot pali znacznie mniej na końcu swojej drogi, jeśli ona jest długa szczególnie, niż na początku. W przypadku akumulatorów elektrycznych nie wyrzucalibyśmy akumulatorów po ich rozładowaniu, <laughs> czyli na pewno by nie było takiej sytuacji, że zużywamy akumulatory, na przykład 1/10 akumulatorów zużyliśmy i je wyrzucamy i przez to pobieramy mniej prądu z tych, które pozostały.
Więc na samoloty elektryczne zasilane akumulatorami w takim normalnym ruchu, bo sobie można wyobrazić jakąś tam małą awionetkę zasilaną akumulatorami, takie samoloty latają. Ale jeśli chodzi o taki transport lotniczy, gdzie chodzi o to, żeby to było bezpieczne, efektywne i tak dalej, nie ma raczej co liczyć. Nie raczej, ale na pewno. I teraz dochodzi jeszcze ładowanie, prawda? Skoro mówimy o megawatach, megawatogodzinach, czyli załóżmy, nie wiem, 5 megawatogodzin by miał taki samochód, samolot pojemności baterii, 5 megawatogodzin. To jeśli byśmy chcieli go naładować w ciągu godziny, to potrzebujemy mocy 5 megawatów, no plus straty powiedzmy 6. Jeśli byśmy go chcieli naładować w 15 minut, tak jak się teraz tankuje samoloty, to trzeba pomnożyć to razy 4. Czyli do ładowania jednego samolotu trzeba linii energetycznej o mocy 20 megawatów. Megawatów. To już są takie linie, które tam po polach widzicie, to są tego typu moce. A to by musiało być takim przewodem takim podłączane do samolotu. Jakiekolwiek zwarcie tam, <laughs> no to można sobie zobaczyć, jak wyglądają zwarcia na rozdzielniach dużych mocy, prawda? I co tam się dzieje przy takim zwarciu. Także samoloty na baterie typu Airbus wielkości, takiej wielkości, które mogą przewozić kilkadziesiąt osób, należy absolutnie zapomnieć. A już kompletną bzdurą są jakieś tam na słońce, prawda? Tutaj znowu my, żeby samolot taki jak tam są na słońce, pokazują samoloty, które gdzieś tam lecą i ledwo siebie unoszą, on ma, nie wiem, 30 metrów rozpiętości skrzydeł. Airbus ma też 30 metrów rozpiętości skrzydeł. Taki samolot waży, nie wiem, 50 ton, jeśli ma przewieźć tam 150 osób, prawda, z tymi osobami, czy więcej, bo to na pusto. Więc on potrzebuje znowu megawatów mocy. Słońce dostarcza, nawet zakładając, że tam panelami były obłożone całe skrzydła, to słońce nasze dostarcza w zenicie, jak jest, 1,2 chyba kilowata. Z tego możemy 50% uzyskać, więc my jesteśmy kilka rzędów wielkości poniżej tego, co potrzebujemy. Taki samolot na baterie słoneczne może unieść siebie, ewentualnie jednego człowieka. Kompletna bzdura. Co się może zdarzyć i w tej chwili się pojawiają takie projekty, to samoloty na ogniwa paliwowe wodorowe. To generalnie jest przyszłość transportu według mnie. W tym kierunku my wszyscy pójdziemy tutaj, jeśli chodzi o taki powszechny transport. Wydaje mi się, że dożyję ja jeszcze sytuacji takiej, gdzie akumulatory, te, które się w tej chwili produkuje, litowo-jonowe, będą traktowane jak azbest w tej chwili traktowany jest, jako bardzo niebezpieczny odpad, za który będzie się bardzo dużo pieniążków płacić, żeby to zutylizować. Natomiast wodór jest przyszłością, według mnie, i na wodorowe samoloty jak najbardziej mogą być turbośmigłowe, bo jako takie turbo odrzutowe, <laughs> jak to nie rozumiem, turbiny elektryczne, nie należy się spodziewać, bo jakoś się to nie przyjęło w przypadku innego napędu niż turboodrzutowy.
Były takie projekty turbofanów, tam Airbus coś robił, to zarzucił to, bo to się coś tam jest nie tak, nie sprawdza im się to, prawda? Więc nie należy tutaj myśleć, żeby to w tym kierunku poszło. Natomiast jakieś silniki elektryczne napędzające śmigła, no to tak, z ogniwami paliwowymi na wodór, bo wodór jest bardzo gęsty pod względem energii i nie wiem, 10 razy chyba gęstszy niż paliwo, w związku z czym tego wodoru do samolotu bardzo mało by szło. Tu jest tylko technologia stworzenia tych ogniw paliwowych o odpowiedniej mocy, silników elektrycznych o odpowiedniej mocy, potrafiących tą moc produkować przez dłuższy czas. Tutaj możemy popatrzeć na Teslę, która ma permanentny problem to taki przykład tylko, z oddawaniem tych kosmicznych mocy, które tam są rzekomo zainstalowane przez dłuższy czas. W tych całych trybach Ridiculous, czy jak to tam się nazywa, to ona jest w stanie jeden start zrobić i koniec. I później wraca do przyspieszeń 2 czy 3 razy gorszych, prawda? Bo jest tą krótką, tą dużą moc jest w stanie odprowadzać przez, znaczy produkować przez krótki czas, bo to wszystko się rozgrzewa. Więc tu w samolotach, ponieważ do startu to wszystko na pełnej mocy pracuje, a później na niewiele mniejszej, to też musi być wszystko dostosowane do tej ciągłej pracy na dużej mocy. I to jest chyba technicznie możliwe do zrobienia. Bardzo fajny projekt widziałem, gdzie te zespoły, zespół silnika jest połączony z ogniwami paliwowymi w takiej jednej gondoli, a gdzieś tam paliwowe zbiorniki te z wodorem są w samolocie. I to być może ma sens, ale to wszystko wymaga kilkudziesięciu lat od teraz. Kilkudziesięciu lat. Dlatego Boeing nie decydował się na stworzenie nowego samolotu zamiast Maxa, tylko wzięto konstrukcję sprzed 60 lat i dalej ją unowocześniono, dlatego że stworzenie całkowicie nowej konstrukcji, nawet opartej na znanej technologii, to jest kilkanaście lat powiedzmy, albo przy najlepszym wypadku kilka ładnych, kilka, nie wiem, 8 powiedzmy, to stworzenie takiej nowej konstrukcji opartej na kompletnie nowej technologii, to naprawdę to są dziesięciolecia od teraz. Ale jest to możliwe, być może tak. Czyli jedyna przyszłość w mojej ocenie, czego należy się spodziewać, za, nie wiem, mojego życia może jeszcze, to właśnie samoloty na wodór z ogniwami paliwowymi, turbośmigłowe. I to chyba wszystko w tym temacie takiej przyszłości napędu lotniczego. A o ekologii powiem jeszcze później. Natomiast, właśnie jeszcze tu wrócę do tych hybrydowych, czyli absolutnie nie należy się spodziewać czegoś takiego, że będzie samolot, który ma, nie wiem, dwa silniki na paliwo, a dwa silniki elektryczne. Bo to tak komplikuje cały układ. Powoduje tyle problemów, nie wiem, przy starcie teraz, no, osobna procedura na awarię tego silnika, osobna na awarię tego silnika. Poza tym to tak naprawdę niewiele wydawało. Wracamy do tematu o mocy potrzebnej do ładowania, nawet jeśli tam by był, nie wiem, 1-2 megawaty. Poza tym, no, ten prąd też trzeba skądś brać, prawda? Jak przyjdzie ładować samolot w nocy, skąd? No jakieś nowe akumulatory na ziemi? I teraz dzisiaj był artykuł taki, przeczytałem na przykład o jakiejś fabryce, która powstaje w Polsce, która, ale to ja do tego wrócę później, to może nawet niepotrzebnie teraz mówię, która będzie produkowała akumulatorów rocznie o mocy 100 gigawattogodzin. Czyli roczna produkcja tych baterii w tej fabryce, największa na świecie ma być ta fabryka, to by starczyła w Polsce na kilka godzin zmagazynowania energii. Tutaj pokazuję to, że my jesteśmy od tych klasycznych źródeł energii jeszcze na długi, długi czas uzależnieni. Choć czy nam się to podoba, czy nie, bez względu na to, czy to my, czy Niemcy na przykład. Dobra, wrócę do tego tematu ekologii, rozwinę go w następnym odcinku. Myślę, że tu nie namieszałem i powiedziałem, skupiłem się tylko na tych samolotach po to, aby już później tego tematu nie dotykać. Dlaczego nie będzie hybrydowych samolotów, cokolwiek uznać za hybrydę i dlaczego nie będzie elektrycznych samolotów, a dlaczego ewentualnie mogą się pojawić samoloty turbośmigłowe, znaczy nie turbośmigłowe, śmigłowe na same silniki elektryczne zasilane ogniwami paliwowymi, nie akumulatorami. Do zobaczenia w następnym odcinku, a już jutro, czy też dzisiaj, bo to już jest późno i pewnie późno pójdzie, następny lot wirtualny. Tym razem przyjrzymy się, jak to się lata z widzialnością. Postaram się zrobić tam może dwa podejścia i potłumaczyć coś, jak to do tego można podejść, żeby było fajnie, bezpiecznie i przyjemnie. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do następnych materiałów.